Życie w rytmie slow. Biznes w otoczeniu natury. Kultura swobodnie tworzona. Made in Warmia and Mazury. Podcast o regionie, w którym żyje się wolniej, więc uważniej.
Pierwotne określenie Mazur dotyczyło nie tych Mazur, które my postrzegamy w Polsce, tylko to był mieszkaniec Mazowsza, to był Mazur. Jednym z takich określeń, czy jesteśmy we wsi katolickiej, czy ewangelickiej, było to, jak wygląda obejście duchownego. Pastor miał ogródek przed domem, a ksiądz katolicki miał za domem. Piotr Szatkowski przełożył na gadkę mazurską Małego Księcia. Także jeśli ktoś chce, to może sobie poczytać w tym języku Mazurów.
Z czym kojarzą się Wam Mazury? Większość odpowie pewnie, że z jeziorami, lasami i rzekami opływającymi malownicze miasteczka jak Węgorzewo, Mikołajki czy Giżycko. Do krainy tysiąca jezior co roku zjeżdżają miłośnicy aktywnego wypoczynku i relaksu pośród natury. Do domów zabierają kolorowe pocztówki z żaglówkami i kormoranami. Ale mało kto pamięta dziś o dziedzictwie, tradycji i kulturze dawnych Mazurów. Kim byli, jakim językiem się posługiwali, co jedli, jak mieszkali. Postanowiliśmy przybliżyć Wam Mazury właśnie od tej strony. Swoją wiedzą dzieli się doktor Jerzy Łapo, autor książek i publikacji z zakresu archeologii, historii, dokumentacji i ochrony dziedzictwa kulturowego Mazur, kustosz Muzeum Kultury Ludowej w Węgorzewie. Od kiedy możemy mówić o krainie zwanej Mazurami?
Zależy, jakie kryterium będziemy stosowali. Politycznego nie da się zastosować, bo Mazury nigdy oddzielną jednostką taką polityczno-administracyjną w ogóle nie były. Natomiast patrząc głęboko w przeszłość, no, mówiło się przede wszystkim o starostwach polskich, czyli tam, gdzie był używany język polski w przewadze i to stało się jak gdyby podstawą wyklarowania Mazur. Tutaj historycy i kulturoznawcy toczyli i toczą spory, gdzie zaczynają się, a gdzie kończą Mazury i generalnie najczęściej stosuje się takie określenie, że tam, gdzie ludność wiejska w przewadze używała języka polskiego i była wyznania ewangelickiego, to tam były Mazury. Jeśli to nałożymy na mapę geograficzno-ludnościowe, to w dziewiętnastym wieku, na początku dziewiętnastego stulecia Mazury były większe, na początku dwudziestego skurczyły się, natomiast po czterdziestym piątym roku formalnie przestały istnieć. Niemniej Niemcy używali takiego określenia, że to jest południe i południowy wschód Prus Wschodnich. No ale Prusy Wschodnie pojawiają się dopiero w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku.
Także szukając takiego jednoznacznego określenia chronologicznego, moim zdaniem nie da się znaleźć odpowiedzi. To jest generalnie początek akcji kolonizacyjnej prowadzonej przez Krzyżaków, którzy ściągali osadnika i w piętnastym wieku zaczęli ściągać osadnika, który był najbliżej. Czy z terenów ziemi dobrzyńskiej, czy kujawskiej, patrząc na zachód. Natomiast od północy był to osadnik przede wszystkim litewski. Zdarzał się osadnik tak zwany ruski, nie mylić z rosyjskim, stąd ruskie wsie, między innymi pod Węgorzewem i pod Mrągowem, także one nic wspólnego z Rosjanami nie mają. Natomiast jednymi z pierwszych osadników byli właśnie osadnicy ściągani z terenów ruskich.
Czym charakteryzował się typowy Mazur?
Mazurzy byli przede wszystkim mieszkańcami wsi, a dla chłopa, czy małorolnego, czy bogatego gospodarza zwanego gburem najważniejsza była ziemia. Także to było niesamowite przywiązanie do ziemi. Ten kult ziemi kształtował samego Mazura, który miał przodków pochodzących z Mazowsza. Właśnie to pierwotne określenie Mazur dotyczyło nie tych Mazur, które my postrzegamy w Polsce, tylko to był mieszkaniec Mazowsza, to był Mazur. I ci osadnicy ściągani przez Krzyżaków, potem przez książąt i królów pruskich, oni po prostu przechodząc przez granicę, można powiedzieć, stawali się Mazurami pruskimi. Przechodząc tą granicę z Prusami, Mazurzy jednoznacznie stawali się ewangelikami od tysiąc pięćset dwudziestego piątego roku. Także to księstwo pruskie, które powstało na zgliszczach zakonu krzyżackiego, było pierwszym takim państwem religijnym w Europie. I tutaj generalnie prawie wszyscy byli ewangelikami, wiernymi kościoła ewangelicko-augsburskiego, czyli luteranami, ale na przykład, co ciekawe, władcy byli kalwinami. Natomiast też Mazurzy byli katolikami. Była to stosunkowo niewielka liczba i oni ogniskowali się przede wszystkim w trzech parafiach na Działdowszczyźnie. Generalnie od dziewiętnastego wieku Kościół też był traktowany jako takie narzędzie germanizacyjne, które miało dźwignąć Mazurów na ten wyższy poziom moralny i rozwoju takiego osobistego i technicznego, wyplenić przede wszystkim alkoholizm, bo to też była niestety cecha Mazurów. Między innymi jest taki złośliwy wierszyk o barwach Mazur niebiesko-biało-czerwonych.
To Mazury mają swoje barwy? Od kiedy?
To jest, można powiedzieć, taka bardziej kreacja inteligencka, i ona odnosi się do barw Stowarzyszenia Korporacji Studenckiej Mazowia, która została zawiązana w tysiąc osiemset trzydziestym roku w Królewcu. I generalnie większość studentów, którzy pochodzili z Mazur, zapisywali się do Mazowii. Te barwy tej korporacji zostały zaakceptowane przez inteligencję mazurską. Natomiast Mazurzy przez to, że stosunkowo późno zaczęli wykształcać tą inteligencję, to nigdy nie robili się własnego narodu. Także tutaj można powiedzieć, że oni zawsze gdzieś się znajdowali między walką o polskość a walką o niemieckość.
Podoba Ci się ten podcast? Dołącz do pasjonatów Warmii i Mazur i wspieraj nas na Patronite.
A jak wyglądało życie Mazurów? Na przykład co jadali?
Społeczności wiejskie były bardzo zróżnicowane. Byli bardzo bogaci chłopi i była ta biedota, chałupnicy między innymi, czy nawet robotnicy rolni dniówkowi. I ich życie no, diametralnie się różniło od takich gospodarzy, którzy na przykład byli kowalami albo młynarzami, no to była elita. Generalnie od strony jedzeniowej nie różniło się to od tego, co jadano czy na Warmii, czy w innych regionach Niemiec. Natomiast były te tradycyjne, takie można powiedzieć, potrawy, które lepiej się kultywowały w tych rodzinach biedniejszych. Bo to po prostu nie było stać na nowaliki czy jakieś nowe pomysły kulinarne. I też trzeba pamiętać, że ta kuchnia, do której się odwołujemy, to jest generalnie kuchnia z końca dziewiętnastego wieku. Jak dokładnie jadano na przykład w siedemnastym czy w osiemnastym wieku, to tego nie wiemy. I też, szczerze mówiąc, jakbyśmy zjedli taką potrawę współcześnie, to kto wie, czy potem przez trzy dni nie leżeli w łóżku. Po prostu nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego typu jedzenia. Na przykład, proszę sobie wyobrazić, no, gotowanie w garnku glinianym, który nie jest szkliwiony i ta zupka się przypala na tej glinie, na ogniu i to się je znowu z glinianych naczyń. Także te smaki, one też były diametralnie różne od tych, które my współcześnie znamy. I to też, nawet jeśli powstawały pierwsze te książki kulinarne, tam generalnie jest podany skład, ale jakościowy, a nie ilościowy. Więc też każda gospodyni troszeczkę inaczej gotowała.
A co to były za potrawy?
To jest generalnie dużo potraw z ziemniaka, które bazują na ziemniaku gotowanym w łupinach. Obieranie ziemniaka to jest marnowanie czegoś do jedzenia. Proste zupy też na bazie czy mąki, czy kasz. No i okrasa generalnie słonina, też lepsze mięso, ale to w tym momencie jadane albo wśród bogatszych gospodarzy, albo w okolicach święta. No i też tam, gdzie był większy dostęp do wód, czy to do dużych rzek, czy jezior, no to pojawiała się ryba jak najbardziej. Mimo że Mazurzy mieszkali nad jeziorami i teoretycznie to by się kojarzyło, że mają nieograniczony dostęp do ryb, to ta biedota jadała importowane śledzie, bo były dużo tańsze niż ta mazurska ekskluzywna ryba, która była towarem importowym już od dziewiętnastego wieku co najmniej. Także też no, trzeba pamiętać, że czy będąc w skansenach, czy jadając w restauracjach takich regionalnych, no to my karmimy się trochę taką ułudą i takim mitem mazurskości.
Jak wyglądała charakterystyczna mazurska chata?
Generalnie w, w tych głównych izbach zawsze było klepisko, ale zdarzały się też podłogi z desek. No i w większości przypadków określa się, że jak był ktoś bardzo bogaty, to miał tą podłogę z desek. Natomiast ja znam z ikonografii taką biedną chałupę jednoizbową, w zasadzie sień i jedna izba, gdzie mieszkała cała rodzina i na podłodze są wielkie, grube dechy. Po prostu jeśli był to teren puszczański, był łatwiejszy dostęp do drewna, to to drewno było tańsze i je po prostu wykorzystywano. Natomiast na tych terenach, gdzie osadnictwo i intensywna uprawa roli Trwała kilkaset lat, tam już tych drzew, puszcz, lasów nie było. Wtedy stosowano materiałów zamiennych, te gliniane klepiska. W przypadku Węgorzewa na północ od miasta było sobie kiedyś takie jezioro Możdżany, które było jeziorem przepływowym na Węgorapie. Krzyżacy założyli wieś Możdżany i mieszkańcy musieli między innymi zajmować się pilnowaniem lasu, brać udział w polowaniach. No i na początku siedemnastego wieku okazało się, że nie mają za bardzo czego pilnować, bo w pobliżu już nie ma lasów. I proszę sobie wyobrazić, że całą wieś wysiedlono i przesiedlono na teren dzisiejszej Puszczy Boreckiej, gdzie jest obecnie miejscowość Możdżany, założona w tysiąc sześćset szesnastym roku. Także ta przestrzeń, którą my widzimy i się zachwycamy, czy to jeziora, czy to pozostałości dużych lasów, to wyglądało całkowicie inaczej w tych czasach historycznych. Wystarczy spojrzeć na pocztówki z Mikołajek przedwojenne, gdzie jest panorama z dwoma częściami miasteczka i mostem i w tle są wielkie pola, natomiast współcześnie to są lasy. Także też w ciągu dwóch pokoleń jesteśmy w stanie krajobraz zmienić diametralnie.
Podoba Ci się ten podcast? Zasubskrybuj nasz kanał na Spotify i YouTube oraz wspieraj nas na platformie Patronite.
Mazury od strony takiej hodowlano-gospodarczej, z Warmią szczególnie od dziewiętnastego wieku, czy od nawet końca osiemnastego wieku, były jednym organizmem. To było jedno państwo pruskie i trzeba pamiętać, że w państwie pruskim w porównaniu na przykład z Mazowszem był wyższy poziom techniczny rolnictwa. Pojawiają się lepsze maszyny, bardziej skomplikowane, ten proces jest szybszy, bardziej powszechniejszy i stosowanie takiej maszyny na terenie ewangelickim czy katolickim jest tak, takie samo. Tu nawet był taki złośliwy żart, że jeśli się wjeżdżało do wsi, nie znało się realiów, to jednym z takich określeń, czy jesteśmy we wsi katolickiej czy ewangelickiej, było to, jak wygląda obejście duchownego, bo pastor miał ogródek przed domem, a ksiądz katolicki miał za domem. Złośliwy taki przytyk. Pastorzy mogli zakładać swoje rodziny i oni przed wsią generalnie zdawali egzamin ze swojego życia, między innymi też rodzinnego. Także to jest ten ogródek przed domem. Natomiast księża katolicy, no oni stanowili, można powiedzieć, zamkniętą grupę społeczną, która nie dopuszczała ciekawskich do tego, jak to wygląda w środku. I tak to też pół żartem, pół serio można to traktować, natomiast w tych ogródkach pewnie podobne warzywa rosły i podobne kwiaty też.
Czy istnieje gwara mazurska?
Językoznawcy bardzo się sprzeczają i unikają określenia gwara. Raczej stosuje się określenie etnodialekt albo takie uniwersalne słowo gadka, czyli język taki powszechny, używany w rodzinach, w tym zaciszu domowym.
I gwara mazurska była najbardziej zbliżona do gwary kurpiowskiej. Także to jest ta tradycja odziedziczona po przodkach. Mazurzy byli generalnie taką diasporą, która żyła w swoim środowisku. I to też rzecz ciekawa, kancjonały, czyli modlitewniki czy Biblia były pisane w staropolszczyźnie, bo co roku w przypadku na przykład kancjonału wasiańskiego był dodruk z książki, która po raz pierwszy ukazała się w połowie osiemnastego wieku i tam generalnie nic nie zmieniano, ewentualnie dodawano kolejne pieśni i to było spisane w staropolszczyźnie. Natomiast chłopi mówili właśnie gadką mazurską. I tutaj do gadki były zasysane te wyrazy też staropolskie, a jednocześnie też duży wpływ słownictwa niemieckiego. Między innymi też związane i z życiem codziennym, ale też przede wszystkim z mechanizacją rolnictwa. Także pojawiały się różne też ciekawostki, bo na przykład obstawiała Pani, co to jest koło? Koło było obiektem pożądliwości, szczególnie młodzieży mazurskiej w końcu dziewiętnastego wieku. To był rower i tutaj w przypadku roweru niektórzy starzy Mazurzy byli ortodoksyjni i uważali, że to jest zbytek. Młodzież kupuje, się rozbija, rodzice tracą pieniądze. Natomiast Michał Kajka uważał, że to jest świetny wynalazek, tak jak na przykład redaktor Barka, który wydawał Gazetę Ludową w Ełku. I on tam właśnie opisywał różne przygody kolarzy. Dzisiaj widzimy to przez pryzmat konfliktu czasami kierowcy, rowerzyści, szczególnie w miastach, kto komu ustępuje. Się okazuje, że to jest nic nowego. Na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku rowerzyści nie przepadali za woźnicami i vice versa. I dochodziło właśnie nawet do różnych pobić, wyścigów, także tutaj polecam lekturę Gazety Ludowej.
A czy istnieją zapiski w gwarze mazurskiej?
Są pewne próby, między innymi Piotr Szatkowski przełożył na gadkę mazurską Małego Księcia. Także jeśli ktoś chce, to może sobie poczytać w tym języku Mazurów, taką klasykę można powiedzieć. Też są próby z elementarzami mazurskimi. Czy to się uda zrealizować tak w stu procentach? Trudno powiedzieć. To musiała być po prostu wykreowana moda na taką mazurskość, ale taką nie, że jest ładny krajobraz i mamy fajny dom nad jeziorem, tylko też, że my nawiązujemy do tego i że ten dawny język jest wartością dodaną. Że my jak coś powiemy po mazursku, no to to będzie nas odróżniało od czy turystów, czy obecnych mieszkańców, którzy do tego się nie poczuwają. Z mojej perspektywy od osiemdziesiątego dziewiątego roku to Warmia jest przed Mazurami, a nie odwrotnie. Te określenia mazurski czy mazursko-warmiński, Mazury zawsze były na początku, tak jak komunikaty mazursko-warmińskie założone w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku.
Natomiast my współcześnie żyjemy w województwie warmińsko-mazurskim. Stolicą województwa jest Olsztyn. I się okazało, że ta Warmia, która była taką trochę niechcianą siostrą, takim młodszym bratem Mazur, się okazało, że ma większy potencjał i kulturowy, no i teraz polityczny, no i to też się przekłada na to, że nastał lepszy czas dla Warmii. Można mówić o takim konglomeracie świadomościowym warmińsko-mazurskim, który no niestety to wszystko homogenizuje i to się robi takie w pewnym momencie nijakie. W latach osiemdziesiątych ukazała się taka seria polskich znaczków z etnograficznymi, takimi tradycyjnymi nakryciami głowy kobiecymi i na jednym znaczku jest właśnie czepiec warmińsko-mazurski. Nie ma takiej możliwości. Albo czepiec jest warmiński, albo mazurski. Te mazurskie były mniej strojne, nie miały tylu falban, były przede wszystkim czarne, ale też były funkcjonowały, bo trzeba pamiętać, że teraz jeśli się zobaczyłoby kobietę z gołą głową na ulicy, no to znaczy panna. Tak jak taka panna ma sześćdziesiąt lat, my straciliśmy po prostu tą świadomość, że dziewczynki i panny nosiły wianki, natomiast po zaślubinach włosy się przykrywały. Zamężna kobieta nosiła coś na głowie.
A czy Mazurzy mieli typowe dla siebie stroje?
Wcześniej na pewno ci Mazurzy mieli jakieś oznaki, takie wyróżniki kulturowe, które demonstrowały się w strojach, natomiast one generalnie w dziewiętnastym wieku już przestały funkcjonować. Natomiast na przykład uważano, że Mazurzy chodzą w takich długich płaszczach ciemnoniebieskich czy granatowych, a to z kolei były płaszcze wyciągnięte, byśmy dzisiaj powiedzieli, z demobilu, szczególnie po wojnie francusko-pruskiej tysiąc osiemset siedemdziesiątego siedemdziesiątego pierwszego roku. I każdy taki szanujący się stary gospodarz powinien był mieć właśnie taki stary, gruby, filcowy płaszcz niebieski. I to potem się przekłada na innych tych mniej bogatych, bo to świadczyło o jakimś poważaniu we wsi. Także to też się zmieniało, a trzeba pamiętać, że te stroje, gdzie my czasami się odwołujemy do ikonografii, szczególnie z lat trzydziestych, to też są już zabiegi etnografów niemieckich, którzy starali się stworzyć taki uniwersalny strój wschodniopruski, który też nigdy nie istniał.
To czym jest w Pana ocenie ta mazurskość?
Mazurskość to jest chyba czucie. Jeśli się czuje przestrzeń, czuje się dziedzictwo, niekoniecznie trzeba je akceptować, bo ono w wielu przypadkach jest obce, ale jeśli się je w jakiś sposób szanuje, to to jest moim zdaniem esencja mazurskości. I to jest kwestia traktowania z jednej strony tej przestrzeni, w której żyjemy, jako swoją, ale jednocześnie też chyba próby poczucia się, jak ta sama mazurskość moja jest odbierana przez innych mieszkańców, czy to napływowych, czy to rdzennych, którzy z dziada pradziada też tu mieszkają i oni mogą czuć się, że my zawłaszczamy tą przestrzeń.
I każdy ma swoją mazurskość, swoje Mazury, mimo że to jest cały czas jeden obszar, jedno jezioro, jedno las.
Jest sens oddzielać Warmię od Mazur?
Sądzę, że tak. To jest jednak budowa takiej nowej świadomości. Wydaje mi się, że zdając sobie sprawę z tych zaszłości historycznych, których już w wielu przypadkach nie da się odtworzyć, bo inny jest system kultury. Niektóre różnice zostały tak zatarte, że albo są niedostrzegalne, albo nie ma sensu ich odtwarzać. Ale sądzę, że to jest ważne. Także ja zawsze powiem, że nie jestem Mazurem, bo nie mam korzeni mazurskich, ale będąc urodzonym w Ełku, w mazurskim mieście i mieszkając, czując ten krajobraz i dziedzictwo mazurskie, mogę powiedzieć, że jestem mazurzaninem. Jest to określenie trochę z przymrużeniem oka, może być trochę śmieszne, ale ono z mojej osobistej, subiektywnej perspektywy pozwala mi być jakoś zakorzenionym w tej przestrzeni.
Opowiadał Jerzy Łapo, rozmawiała Wiola Zalewska. Ten podcast powstaje dzięki Wam, pasjonatom Warmii i Mazur, którzy wspierają nas na Patronite. Dla Was odkrywamy mniej znane oblicza regionu. Ratujemy od zapomnienia legendy i tradycje. Rozmawiamy z ciekawymi postaciami o ich pasjach i krainie, którą pokochali. Wspólnie tworzymy podcast Made in Warmia and Mazury.